Dzień dobry, dzień dobry.
Witam. Znów gościmy u Państwa w Bobolicach na Szlaku Orlich Gniazd.
No ja witam serdecznie na Zamku Bobolice, na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i mam nadzieję, że to będzie ciekawy czas.
Wszystko zależy od ludzi, których tu spotkamy, bo bywali tu wielcy.
No, Królewski Zamek Bobolice gościł kilku królów tutaj, ale ja myślę, że i dzisiaj spotkamy tutaj ciekawych ludzi.
Czy tutaj naprawdę straszy?
Ale rzeczywiście, pozytywnie. Czasami to sam nie wiem, czy się nie bać. Proszę, obiecałem dzisiaj pani Aniu, że przedstawię ciekawych ludzi. Czy mogę przedstawić pan Andrzej Siwiński?
Miło mi, witam
Dzień dobry, panie Andrzeju, dzień dobry.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
serdecznie, witam pana.
Legenda Jury. Ponad sto tysięcy kilometrów przejechanych na rowerze i mnóstwo ciekawych historii.
No na pewno tak, bo ponad dwadzieścia lat podróżuję na rowerze i przede wszystkim Jura mnie fascynowała, no Częstochowska, a na niej oczywiście te dwa tutaj wspaniałe Orle Gniazda.
To co, panie Andrzeju? Ja może zapraszam, abyśmy usiedli i poopowiadali troszkę o Jurze.
Jak najbardziej. Z przyjemnością.
Bardzo zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Panie Andrzeju, jak się podoba panu Zamek Bobolice?
O, wspaniała rzecz, tym bardziej, że jestem już u kresu moich możliwości wędrowania na rowerze, co widać, po regionie częstochowskim, no a jeśli po ziemi częstochowskiej, to przede wszystkim po Jurze Częstochowskiej, no a jeśli chodzi o Jurę, to Perełka, dwa zamki Orlich Gniazd, Mirów tu chyba widoczny przez okno, no i wspaniały zamek w Bobolicach, w którym, w którego wnętrzach mam okazję po raz pierwszy się znaleźć. No wspaniała sprawa. Tak się składa, że Mirów i Bobolice to są jakby już na y, granicy moich możliwości rowerowych, bo no, powiedzmy jeździłem, kiedy miałem już siódmy, ósmy krzyżyk na, na, na karku, bo początkowo nawet mogłem od samej Częstochowy tu dojechać rowerem, jeszcze powiedzmy tam piętnaście lat temu, a później pomagałem sobie pociągiem, dojeżdżając do stacji Żarki Lotnisko, no i później przez Żarki Miasto, Kotowice, najpierw Mirów, Bobolice i tu bardzo lubiłem objechać sobie całą gminę Niegowę, w której to gminie leży, leżą Bobolice. Bo tu mam kilka swoich. Przede wszystkim to, co mnie bardzo też pasjonuje, to tu jest początek Po niemieckiej fortyfikacji bunkrów. Tu się właśnie w Hucisku zaczynają. Tam mam kilka takich odkrytych, których nawet nie ma na mapie gminnej Niegowy, bo niektóre są zaznaczone, a mam tam takie miejsca, gdzie nikt chyba poza mną nie za bardzo o tym wie.
Co panu najbardziej zapadło w pamięci z pana wędrówek?
No, oczywiście w fazie, to tak powiem od serca, w fazie właśnie budowania i przejęcia tych zamków przez pana, to to, że znalazły się na nich dwie wspaniałe flagi polskie. Jestem bardzo uczulony na tym tle. Powiem szczerze, że specjalnie tu nawet ze dwa razy przyjechałem, szukając momentów, kiedy ona będzie zgodnie z tam określonym kierunkiem wiatru pięknie rozwinięta. Już z daleka pamiętam, obserwowałem, bo zawsze aparat i rolnetka ze mną, obserwowałem, czy, czy jest ta flaga jeszcze? Jest, no to wspaniale. I, i, to, i to właśnie może pomału zapromieniuje, że w czasie naszych świąt narodowych też się tych flag trochę znajdzie.
Dziękujemy Panie Andrzeju za podzielenie się z nami swoimi Bobolicami, swoimi opowieściami. I co, Panie Jarosławie, idziemy dalej?
Fantastyczne. To co, ja zapraszam teraz, abyśmy może posłuchali legend.
Jeszcze jedna z komnat Bobolickiego Zamku.
No to chyba ta najważniejsza komnata z łożem, z baldachimem. Może to jest dobry moment, żeby opowiedzieć legendę o Białej Damie. Dwóch braciach, Mir, właściciel Mirowa, Bobol, właściciel Bobolic. Bracia, którzy wszystko razem robili, na wyprawy wojenne razem wyjeżdżali. Z tych wypraw przywozili ogromne skrzynie kosztowności. Ale z jednej wyprawy Bobol przywiózł piękną białą głowę, w której to zakochał się jego brat. Miłość została odwzajemniona. Młodzi spotykali się w tym tunelu łączącym obydwa zamki, jak mówi legenda, aż Bobol przyłapał ich in flagranti, zasztyletował brata, a swoją przyszłą żonę zamurował żywcem w tym tunelu. I od tego czasu duch Białej Damy krąży po murach zamku Bobolice.
Można go tutaj spotkać?
No pewnie, że można. Są nawet ludzie, którzy już tego ducha wielokrotnie spotykali. Chodźmy na spotkanie z nim.
I minęło osiem lat, jak spotkałem tą białą damę na wieży. Szedłem po pracy sprawdzić, czy, czy już wszyscy pracownicy opuścili zamek i w tym momencie na środku wieży coś mnie dotknęło zimnego. No i obudziłem się w szpitalu po zawale serca. Ale jestem przekonany, że ta biała dama mnie chciała ostrzec, żebym nie szedł wyżej, bo by w tym momencie wyżej by mnie nikt nie znalazł i nie wiem, jakby się to skończyło. A tak się skończyło dobrze, znaleźli mnie pracownicy i jakoś szczęśliwie żyję do tej pory, dzięki białej damie.
Pewnego dnia, gdy byłam na nocnej zmianie w recepcji i wszyscy goście hotelowi poszli już spać, o dwudziestej drugiej pozamykałam wszystko i zgasiłam wszystkie światła. Przed dwudziestą czwartą sprawdziłam jeszcze raz i w ostatniej kondygnacji w wieży paliło się światło. Dzisiaj wiem i jestem przekonana, że była to biała dama, gdyż po chwili to światło zgasło.
Jesteśmy w miejscu, w którym historia się działa.
No, jesteśmy w sali rycerskiej Zamku Bobolice. To tutaj w tej sali król spotykał się ze swoimi rycerzami i tutaj w tej sali, przy być może takim samym stole, planowano potyczki wojenne, ale też zastanawiano się nad obroną zachodniej granicy Polski od strony Śląska. Bo przecież Zamek Bobolice jako jeden z tych kilkudziesięciu królewskich zamków wybudowanych od Krakowa aż do Krzepic tworzył tą genialną linię obronną średniowiecza, którą dzisiaj nazywamy Szlakiem Orlich Gniazd.
A powstał dzięki inicjatywie królewskiej.
Właśnie, król Kazimierz Wielki zbudował zamek około tysiąc trzysta pięćdziesiątego drugiego roku. Budowa tego zamku trwała wtedy półtora roku, może maksymalnie dwa lata. No i powie, dlatego tak szybko, bo król wtedy nie miał jeszcze urzędników. Ale z Zamkiem Królewskim Bobolice jest związana historia nie tylko Kazimierza Wielkiego, ale i Władysława Opolczyka, Władysława Jagiełły, no i naszego wielkiego króla Jana trzeciego Sobieskiego, który z Jasnej Góry, ciągnąc ze swoimi rycerzami do Krakowa, miejsca koncentracji wojsk przed odsieczą wiedeńską, zatrzymał się właśnie w Bobolicach i stąd, z Bobolic, pisał listy do swojej żony Marysieńki. Pisał o pięknych białogłowach, które zamieszkują tutaj okoliczne strony, na co jego żona Marysieńka napisała mu: ty uciekaj tam z tych Bobolic, jedź prosto do tego Wiednia, bo tam ciebie potrzebują.
I tak zrobił.
No i wiadomo, jak się historia potoczyła.
Żegnamy na dziś Bobolicki Zamek. Tym dla nas ciekawszy, że niektóre rzeczy widzieliśmy po raz pierwszy.
Ja dziękuję bardzo za wizytę i mam nadzieję, że wkrótce już pokażemy telewidzom inne ciekawe miejsca na Jurze.
Odkrywamy Jurę.
Odkrywam Jurę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.